Jest niedziela, niedzielny poranek, a my idziemy wypełnić nasz obowiązek obywatelski, idziemy głosować. Ja mam obywatelstwo tureckie, mam dwa obywatelstwa, polskie i tureckie. Za granicą jestem Polką, za granicą Turcji jestem Polką, a w Turcji jestem Turczynką, więc idę oddać głos. Idziemy rodzinnie oddać głos na naszego kandydata. Głosować będziemy w szkole podstawowej, w której uczyły się moje dziewczyny. To dobry znak.
I'm waiting at the doorstep, I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song. And then you stood there smiling at me, as so many times before. I never wanna be away, leave you again.
Jesteśmy już po głosowaniu.
You are all I want and more.
Idziemy teraz, jedziemy na piknik. Wybywamy z domu, tak jak mówiłam wcześniej, nie będziemy w domu, nie będziemy czekać na wyniki, a jedziemy na piknik, na śniadanie, na skalę, nasze miejsce.
It's true. If I could do one thing, I'll be with you. It's true. Baby, how I need the loving of you. Waiting at the doorstep, finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it.
Trzeba wstąpić do piekarni po pieczywo. O, są pide, pide, börek. Lavaş alalım, ekmek. Tamam, çekerim. Ya siz izin veriyorsanız çekerim tabii ki.
Bak, Rize'den taşındım. 9 ay oldu. Böyle bir şuraya gittikler ama pek fazla.
Biz köye giderken alıyoruz zaten sizden, seviyoruz.
4 tane bundan ver.
Büyük simit yok değil mi? Evet. A teraz idziemy do sklepu po ser. Ser nam się skończył, a tutaj jest jakiś nowy, otworzyli sklep w naszej wsi z produktami regionalnymi i ekologicznymi. Zobaczymy, co tutaj mają.
O. Idziemy po serek. O, Gürsüt.
Şöyle düşündüğün gibi değil ya.
Değilmiş ya. A, Aktu, bu belki.
Abi
Myślałam, że to są regionalne, a to zwykłe z Gürmaru, sery i to najgorszej jakości. O, kalite.
Şurada kiloluk farklı mı?
Bilmiyorum bunun şeyi ne? Klasik ama. Aktu. Aktu bu İzmir'in bir tane şey. Fabrika. Balıkesir'e giderken vardı ya. A, jestem zawiedziona.
Bergama tulum.
No, jeśli chodzi o sery. Dene olmazsa, jeśli chodzi o sery, jestem zawiedziona. Zobaczcie.
Deneyemez.
He?
Nasıl deneyeyim?
Tamam. Wszystko z marketu. Zobaczcie, tak jakby market. A.
Hello.
Jestem zawiedziona.
Hangisinden alayım? Gel Mustafa. Bergama tulumdan.
Nic tutaj nie ma takiego specjalnego.
Bu inek koyun eş karışımı var. Farkı ne? Yani fiyat olarak. Fiyat farkı yok ama.
Kirazlar ne kadar?
Kızım 40.
40 lira. Tamam.
Ne kadar kızım?
Ben 2 kilo istiyorum.
Tamam canım kızım.
Kemalpaşa to jest region, w którym rosną czereśnie. Za kilogram 40 lir, więc możemy sobie kupić. A my siedzimy na kamieniu i będziemy jeść śniadanko. My i nasze śniadanie.
Ayla? Penny nie pokazuje, bo nie chce. Nie chce być pokazywana. A śniadanie jak w domku. Chlebek bezglutenowy z kaszy gryczanej, ser, ogórki, papryka, hummus i oliwki. I tu jest herbatka. A Abdullah'ta ne var?
Teşekkürler.
Bakalım. Byliśmy też w piekarni oczywiście i glutenowe jedzenie też jest. Börek. Kalanı yemişler. Bu da kete. A to jest kete, takie okrągłe. Takie okrągłe coś. I w środku ma farsz. İçinde ne var? Patates mi?
Kavrulmuş un.
A, w środku jest smażona mąka. To jest takie regionalne pieczywo. O, i tak to wygląda. A tutaj mamy taki widok. Piękne. Tureccy wiejscy nowobogaccy. Zobaczcie. Blok. Blok mieszkalny na wsi, a tutaj wykupili cały kawałek ziemi, wyrównali i też prawdopodobnie będą budować bloki na wsi. Śniadanie na kamieniu. Hamak w górach. Z takim widokiem, ale masz widok.
Buradan Mamak'taki dostlarımıza selam gönderiyoruz.
Mamak.
Hamak'tan Mamak'a.
Aha. Mamak to jest dzielnica w Ankarze. Jak Ayla, jak się buja? Fajnie?
Fajnie, ale boję się tak.
Boisz się? Nie spadniesz, nie bój się.
Korkma kızım, düşüncen belli olur zaten. Hem çok sağlam bağladım. Mümkün değil düşmesi bile ayrı.
A po śniadaniu przyjechaliśmy na chwilę na wieś i zaraz znowu jedziemy w górę.
A, dobra, zimna woda. Zobaczcie, dopiero zauważyłam. Tutaj w rogu jest miejsce na kubek. To jest kubek, jak ktoś pije. Tutaj ten kubek był przywiązany. Ktoś zostawił jeszcze dla głodnego wafelki i śliwki zielone.
Nasıl baktı? Sanki el gidiyor.
Keçiler.
Çıkar mısın?
Onların çobanı yok değil mi burada?
Yukarıda konuşuyordu onlar.
Aa, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bak çıkıyorlar orada. Znacie kebab pionowy, a to jest kebab poziomy, który się nazywa cağ kebabı i jest znany z Erzurum. Teraz będą go ścinać. Nie wiem, czy będą nacinać na takie patyczki normalnie. Klasyczna wersja to nacinane na patyczki, ale tutaj to nie wiem, czy tak będą robić. Zobaczymy. Końcówka.
Normal döner gibi mi?
A my tu siedzimy. Jako starter dostaliśmy sałatkę, rukola, sałata i pomidor, sałatka z cebuli, albo cebula, którą możemy dodawać właśnie do kebaba, lawasz, cieniutki chlebek. Zobaczcie. Tutaj są jeszcze kiszonki, ostra papryka i taka sama sałatka. Zobaczcie, jak podają. Prawdziwa, tak właśnie podają cağ kebab. Ten poziomek w Erzurum. Tak go przecinają. A zobaczcie teraz, jak należy jeść. Zdejmujemy do chlebka.
Hı hı.
Wkładamy cebulkę do środka. Zaraz najpierw muszę wziąć widelec. O. Cebulka do środka. Zawijamy i jemy ze smakiem. A jak ktoś chce, to są jeszcze przyprawy i można sobie dodać dodatkowe przyprawy. Nasıl?
Çok güzel.
Afiyet olsun. A teraz pokażę Wam, jak jem ja. Jem bez lawasza.
Burada iki tane cağ kebap var.
Dobre.
Belki ayran fikrini değiştiririm yani. İçecek misin? Dene bakayım.
Hayır, mecbur değilsin canım. İçmeyebilirsin.
Ben? İçmeyeceğim. Teşekkür ederiz. Şekerleri de alabilirsiniz.
Pijemy bez cukru.
Allah Allah.
A po dobrym jedzonku herbatka. Turecka herbatka. Türk çayı nasıl içilir?
Şöyle. Alırsın. Ama ses çıkartman lazım şöyle.
Evet, işte çıkart. Duyuldu mu bilmiyorum. Słyszeliście, jak Abdullah pije herbatę i to nie tylko on. Herbatę po turecku pije
Ama çok, çok sıcak yani bunu ses çıkartmadan içsen yanarsın canım.
się siorbiąc. Tamam. O, teraz pewnie słyszeliście. Tak się pije turecką herbatę. A takie siorbanie pijąc herbatę nazywa się fırt çekmek. Zobaczę, czy ja też dam radę.
Pırt diye.
Fırt.
Fırt dedim zaten.
Za gorące, za gorące.
Normalde de fırt çekmek deniyor mu yoksa sadece sen
He.
Ja nie, tak nie umiem.
Yok yok.
Nie umiem siorbać.
Öyle bir deyim var.
Nie umiem. Fırt çekemiyorum.
Fırt çekmek. Bir de pırt çekmek var.
My już wróciliśmy do domu, jest godzina 15 po 6. O 7 prawdopodobnie zaczną się programy, w których będą podawać pierwsze wyniki wyborów. Ja teraz przygotuję kawę po turecku, my sobie usiądziemy, odpoczniemy i będziemy czekać na wyniki.
I'm waiting at the doorstep, I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song. And then you stood there smiling at me, as so many times before. I never wanna be away, leave you again. You are all I want and more. It's true. If only I could do one thing, I'll be with you. It's true. Baby, how I need the loving of you. Waiting at the doorstep, finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio is playing the song. It is true. If only I could do one thing, I'll be with you. It's true. Baby, how I need the loving of you. Will you still love me as I'm getting older and old? And when you are away, I sometimes shiver and cold. It is hard to define you, but you're worth more than gold. When everything is torn.